Witam, dzisiaj nagrywamy z Nubikiem. Z takim nubkiem, widzicie jaki nubek?
Pokaż mi profil.
Był, poka Był pokazany, no widzicie, nubek, nubek.
Pana.
Nie, oczywiście żartuję. Aha, Mandy pokazał.
Stary. Pana tego skina dopiero.
<laughs>
Zmieniam na nawigator.
Spoko.
Zadymę, tak? Zadymę.
Tak, zadyma.
Jezus Maria.
No ten, ja mam słabego Mortisa, on ma mecha.
Chce mi, pła- Chce mi się płakać, gdy widzę tego skina i takie ustawienie jak ty masz, naprawdę. Pułkownik, musimy go zabić, musimy go zabić, zręczymy go.
Tego sportowca?
Tak, nie, nie sportowca. Tego, o tego, co bije jo, jego.
O dobra.
Pułkownika. Cholera!
Ja też zginąłem.
Ej, dobra, Mati, nie daj się, ob- obroń po prostu.
Kill zrobiony. Aha. Kurde.
A to te, to robi ten Star Power.
Ten, co dopiero odkrył, co Star Powery robią.
Jakby, bo nie wiedziałam, co ten Star Power do koletki robi. Bo nie czytałam o...
Dobra, spo... O dobra, jest, jest pusto, da. A nie, nie jest pusto, kurde, ten Stu żyje i już Bibi.
Jezu, Pol- y, Otis zmarnował ulta. Dawaj, dobrze, dobrze.
Dobra, i jak dasz radę, to masz pustą drogę.
Dobiłem go!
Myślę, tak chcę.
osiemdziesiąt siedem H P.
No. To ja tą bibkę spróbuję. Kurde, zmarnowałem gadżet. Dobra, to ja bronię Otisa. A nie, to był Otis? A. Dobra, mam ścianę u nich rozwaloną i będzie łatwiej strzelać, widzisz? Widziałeś tamto?
Dobra, dobra, ale trzeba teraz obronić.
Kurde.
Jak?
Nie wiem. Dobra, ale to trzeba teraz się mega skupić. Dobra, dobra, dobra. Dobra, mają cheat.
Patrz, ja ich rozjadę, rozjadę ich.
Dobra, cheaty mają. Dawaj, dawaj. Kul, da, daj, daj, daj radę.
Trafiłem.
Dobra.
<clears throat> Ej, ale mocna jest koletka, nie?
No.
Właśnie na takie akcje trzeba, trzeba czekać tą koletką.
Aha, no. Kurde, prawie gadżet zmarnowałem, ale nie zmarnowałem.
Uciekł, uciekł, uciekł przed ultem. Wywal, wywal.
Próbowałem, tylko tak się tam zaklinowało.
Wiem, widziałem.
Nie no dobra, damy radę ochronić do dogrywki jakoś damy radę. Dlaczego mi ten gadżet nie działał jak zawsze? Dobra. O kurde, sam jestem.
Kurde, zabił mnie. Musisz obronić, musisz.
Kurde! Myślałem, że tamten strzeli, a tamten podał.
No.
O, ty osiem killów zrobiłem.
A ja ile?
Ty siedem, ale ja miałem siedem śmierci, a ty trzy.
A. <laughs> Dobra, zmieniam skina, będą się bać teraz. Ja pie...
O co ci chodzi? Ja nie mam mecha.
Jest. Mi chodzi, żebyś miał przynajmniej tego fryzjera Mortisa.
To jest chyba Rockman.
Wiem. <laughs> Ale wygląda jak fryzjer.
Dobra, i dwóch naraz bym killnął. Kurde, gdybym dobrze użył karty, dwóch naraz bym killnął. Dobra. Kurde, trzeba najpierw było ją zaatakować.
Ja go zabiłem.
No tak, ale najpierw trzeba było ją zaatakować i ten. No kurde, głupia małpa.
Dobrze.
O nie, on na mnie leci. Dobra, podaję. Ej ty, ale on był głupi.
Dawaj, dawaj. Leć, leć sobie. Dobrze.
Dobra, coraz lepiej mi idzie tym Mortisem, bo ja, bo ja go kiedyś mega lubiłem, a potem...
Zabiję dwóch naraz.
Ty mam... Spoko. A potem ten... I mi się no...
Zabiję trzech naraz. Trzech. Triple kill, triple kill.
Ej, a mi się wydaje, że... Ej, mi się wydaje, że Mortis ma teraz jakiś dłuższy atak. Mortis nie ma jakiegoś dłuższego ataku?
Ma, jak się naładuje pasek, ma.
Okej. Bo ja kiedyś właśnie on miał mniejszy, mniejszy, bo chyba to niedawno dodali. O, teraz ma mniejszy, no to dobra, to jednak nadal jest tak samo.
Nie, to jest od początku, tylko na początku było tak, że jak się miało e, wszystkie trzy ataki, to dopiero się ładował pasek.
Aha, dobra. Dobra. Dobra, to znowu strzelamy bramkę i w dogrywce przegrywamy, jak zawsze. Kurde, dobry, kurde. I teraz używam gadżet. Kurde, ulti marnowany.
Dawaj, dawaj, daj mi, pił daj mi piłkę.
Jest. I dalej tędy strzelaj. Jest. To są większe.
Dobra, koletka O P, O P, O P.
Jak ogólnie dla mnie to są granie w Brawl Balla to większe emocje niż oglądanie prawdziwej piłki nożnej. Kurde, głupia małpa.
Aha.
Ej, ty, ja na serio nigdy nie pokonam tej głupiej małpy. O nie, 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 nie.
Nie daj.
Dobra, nie, coś nam zadymka nie idzie.
Zmień postać, Colta bierz, Colta bierz, Colta.
Dobra.
Dobra.
Nareszcie jakiś piękny. I ja.
Um.
Widzisz, kogo mamy?
No tika. Najgorzej się nie stało. Nie, Hanka jestem, można było gorzej trafić. Bo dla mnie Hank...
I jeszcze tę Amberkę. Najgorzej to jakby była Amberka, wiesz.
No tak, Amberka to najgorsza legenda.
Nareszcie ktoś normalny.
No kurde, nie no, zniszczyła nam bramkę, że będą lepiej strzelać. Nie no, bo to debil. A wiesz, że ten, który dubbinguje Colta, ten, który ma jakieś dźwięki, to on nie żyje?
Aha.
No.
No nie, wolałem tego.
Ty ja chyba nikogo nie zabiję. A myślałem, że już strzelili nam, a jednak nie. Hmm, ale teraz strzelam.
Boże, są debilami.
Dobra.
Są debilami.
Kilek. Jest hyper.
Wal...
Kurde. Widziałeś jaki zepsuty.
Zabijam.
Ale widziałeś jaki hyper zepsuty.
Widziałem, widziałem.
Dobra, to tam trzeba podejść.
Nie da się tak.
Tam trzeba podejść, rozwalić moim gadżetem to takie, żeby lepiej strzelać. To, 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 to najlepsza taktyka.
Tak, tak, to tam musisz podejść.
No to najpierw biorę...
Na razie to musimy obronić.
No to.
Dobrze. Ej, dobra, ten tik to dobry jest.
No, coś tam umie. Ej, ty myślałem, że trafi. Kurde, zginąłem. Ale to wylećcie. Ja tam dogonię i tym moim gazetem właśnie co zrobię.
To dawaj, musisz szybko, ja trzymam. Patrz, ty rozwalisz to lewe, nie? To lewe coś pokazuje, to. No i dawaj. Zabiliśmy go. Dobrze.
Tak. A myślałem, że ty zginąłeś.
No niestety.
Ale ja zginąłem.
I dobra, bo ten tik jest dobry.
Nie, ten tik ja legalnie biorę. Ej, mamy zero do zera nadal. Oni są też dobrzy jacyś. Ale nie, nie taki, nie tacy jak my. Dobra. Dogrywka to są lepsza. Dogrywka jest nam lepsza, ale tam, ale gorsze, że tamci mogą strzelać. Ja, o kurde, Tik został sam.
No ale on, jak to on trafi? Przecież jak ja tak tra- e, rzucę, nie, piłkę, to się mi nie trafia.
No to dobra.
Ej, wiesz, Mati, było miło. Naprawdę bardzo było miło, ale się skończyło.
No.
Te.
A mogę ja ten? Czekaj, kogo ja mam wziąć, bo ja chcę trickshoty robić, wiesz.
No, nie wiem. Gdzie wziąłem, ale to ja, nie, czekaj, ja zmienię, ja zmienię, bo ty masz lepszą.
A, to ja Colt, ja. Nie, ja chcę Colta, ja chcę Colta, bo ja zrobię trickshoty, zaufaj mi.
Masz go słabego mega. No dobra. Ej, bo ja ogólnie te mega, te... Jezu, nie. Spajka sobie ulepszyłem i jakby miałem go na jedenaście, ale kupiłem już te wyposażenia i zaszalałem, kupiłem te wyposażenie za dziesięć, za dziesięć, za dwa tysiące. No taka cena, jak za taka cena, no to musi być dobra.
No właśnie widziałam.
Nie może jakiś El Primo mnie zaraz pokona, no pokonał mnie, nie no jakiś botem jestem. No jak? I czy ja tak strzelam, albo czy to nigdy się tak nie dzieje? O nie, ktoś ma spika. A mój gadżet się już kończy. Co to tutaj robi Mortis? Nie no, kurde.
No nie, rozwal... Ale, ale debil.
A ja ulta jeszcze sobie zmarnowałem, że jeszcze Hypera tylko nie zmarnowałem. No, Hypera nie da się zmarnować teoretycznie. Ja mam dwadzieścia cztery H P i ja go nie używam, bo właśnie. Dobra, ja się odladzam.
Wywaliła pięknie.
O, ty też się odladzasz. Dobra, El Primo pokonać? I dlaczego on mnie przeskoczył? O co chodzi? Czemu on mnie przeskoczył?
Dawaj, dawaj. Musisz.
Dobra, będzie, będzie.
Ja tam rozwaliłem bramkę.
Kurde. Ale on, oni... Nie wiem, to jest jakieś na mnie ustawione, przecież oni w ogóle nie są blisko tej piłki, oni ją łapią jakoś, nawet się nie przesuwają. To jest ustawione jakieś.
No kurna, jak ten El Primo gra?
Nie wiem, ten El Primo to taki loser. Tak, tak jak gra sobie Fortnite, to ci się kampi. Wpisy. Co się stało? Ej, Mat. Em, musisz sam dokończyć, bo mama do mnie dzwoni, to ten ja wstrzymuję nagrywanie na chwilę.
Dobra.
Dobra, to tamta runda oczywiście jak zawsze przegrana. Mm. I się właśnie tak zastanawiam, czy gramy nadal w tą zadymę, czy na przykład chcesz grać na przykład knockout, czy nawet byśmy zagrali w Ligę Mocy, tylko kogoś tam wybierzemy, jakby wylosujemy.
Dobra, to może
Chcesz knockouta, dobra.
Jakby... Ja lubię nagrywać te odcinki, tylko jakby... Ja jakby... Ja już straciłem tak łącznie z piętnaście pucharów. A to dopiero trzy rundy. I ja by...
No.
Nie, ja by lubię z tobą tylko ten... Na serce to już poniżej ileś tam. dwudziesta pierwsza ranga zaczyna się od ilu pucharów?
Od, od, czekaj, od tej.
No, a ja spadłem, czyli jestem pięć. A nie, to dwudziesta druga się wtedy zaczyna. To nie wiem, chyba pięćdziesiąt, nie wiem, pięćset pięćdziesiąt. A, a na kolcie to ja w ogóle trzydzieści w tył jestem.
Pierwsza.
Ale to tam trudno, potem się odrobi.
No. Dwóch robocików?
Dwóch robocików. A jakoś mi się przyciszyłeś, nie wiem o co chodzi. Ja mam cię najgłośniej. O kurde, jak... A, bo ty masz drugi ten, drugie złoto, a tamten ma pierwsze srebro, dobra, to kumam. I to ja
Jak zabijesz Spike, to
Masterem. Dlaczego ty nie zabijesz?
O, Spike jest dobry dla was. Jest mega hard do pokonania.
Aha, Fang zginął. Aha, i ty też, to, to, to mega, mega ci dał radę.
Dawaj, dawaj, masz, masz mega szansę, bombarduj ich. Dawaj i podejdź do siebie.
No i za późno.
A i tak
Najgorzej, że nie mam gadżeta na tego, bo jakbym dopiero teraz kupiłem, że jeszcze gadżet. Co ten mnie bije, coś, albo...
On, on jest najgorszy. On jest sam gorszy, on jest sam gorszy.
Ale on mnie bije? Ja, że przegraliśmy, a ten sobie zginął. No nie? I znowu zginął. A nie, ja zginąłem, myślałem. Dobra, wiesz co?
Dobra,
Ja sobie bo coś nie idzie.
bo ja za dużo zaraz.
No ja też trochę dużo stracę.
I was born ready.
Ale Jezu, Hanka ciągle.
Another dream people's fears.
Aha, to jest na ciebie słaba postać ten Dynamike.
Music to my ears.
O. Czekaj.
To jest na serio twoja najgorsza postać.
Prawie.
No ta, prawie, twoja najgorsza to Phil. No, prawie, dwunasta. Ale to tam trudno, ja gram tą.
Aj!
Ja mam drugą najgorszą, bo nie chcę grać tym Miko, głupim, balonem.
O, no tak. <laughs> Sprawdzam twój profil i ten Miko jest taki uczciwie biedny.
No nie ma zamiaru go ulepszyć w ogóle. Może jak wszystkie wymaksuję na dwudziestą piątą, to może wtedy zacznę.
X D.
No to raczej nigdy się nie stanie.
Czyli zaczniesz kiedy? Za pięćdziesiąt minut.
Ja powiem, grał codziennie po dwadzieścia cztery godziny, to nawet, tak szczerze mówiąc, bym dwa tygodnie dał radę, tak szczerze. Ja bym grał codziennie przez dwadzieścia cztery godziny, to dwa tygodnie bym dał. Ale to nie lubię tak grać, ale tak chwila grał szesnaście, a nie. Nie, no nie, mów, że zginąłeś.
No Jezu.
No, jesteś słabiutki Hank i mnie nie ma. Hmm. Ej, ale czy my wygraliśmy dzisiaj chociaż jedną rundę? Nie.
Ja wygrałem. Nie jedną.
No tak, ale jeśli ja z tobą, nie, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. O kurde. Ten Buster jest za mocny, ten Buster ma cheaty. Ten bot też ma cheaty, jakim cudem on żyje? Ale jest dwóch na dwóch, bo teoretycznie ten ludek też się zalicza jako jeden. Tylko on może się odrodzić, jak te ulta naładujesz. Chyba widzę full focus, bo się w ogóle nie odżywa, nie odżywiasz. Odżywi, nie odżywasz. To teraz nie można tego zma... Ej, mamy dwóch rzucających w teamie, oprócz tego... A Hank ma... A już nie ma awka. Ej, to ja zespawnowałem. Aha, ja mogę się kogoś zamienić, ale tego nie zrobiłem, bo zalewałem sobie ulta. Aha. O, dobra, Buster jest mm, mocno, mocno porzucany. Gdzie jest Bas? Jesteś otoczony, Buster. Dobra, jest, jest, wygrana. Pierwsza.
Sześć kili.
Sześć ki.
Cześć.
Dobra.
Poczekaj, Mati, zostawię na chwilę nagrywanie.
Dobra, stopujemy na chwilę, widzowie. Dobra. To ja się poświęcę. Ja naprawdę, ja się naprawdę poświęcę.
It's just a sidekick.
Poświęcę się.
Mati versus ja.
Countdown to chaos.
No.
This is your pilot speaking.
Dla mnie to jest bez sensu, że nie można dwóch takich samych postaci jakby grać jakby. Po co oni to tak zrobili, wiesz może?
Ale że jak to?
Że jakby ty i ja nie możemy grać na przykład Janet.
A no.
Po co to oni zrobili? Ja nigdy to nie dali.
Hey, leave Nutella.
Ale on ma mały zasięg, to trzeba chyba jakąś innego, ma większy. On miał większy zasięg.
No patrz.
Louder, mister.
A on nie.
Nie no już zginąłeś.
Don't even sleep.
Myślałem, że nie, bo tak naprawdę oczka miałem i zdążyłem się za...
dwa tysiące dwadzieścia.
To będzie kill. Ty nie mogę ja wygrać.
Dobra, Miko O P, Miko O P, Miko O P, Miko jest O P.
Kurde, myślałem, prawie, prawie wszystkich zabiłem, tylko musiał oczywiście zabić.
Oh, I'm the Chip Champ, baby.
Jak spadałem.
Iś, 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 iś.
Ej, ale nie wiem, ale teraz mi się Miko podoba.
Oh, hey, what if I jump to you, I chimp, jump around the monkey parts, uh, huh?
Ale nie no, zginął teraz to na pewno. Nie no, ten dalej Willowy to jest lepszy od tej Willowy.
Siostrzyczka zabiła siostrę, a siostrzyczka siostrę. A siostra siostrzyczka. Bo Bonnie i
Ej no.
Ho, ho, ho! I'm gonna be a countdown to chaos.
Ej, dobra, Mati, teraz robimy faktu zwycięstw pięćdziesiąt, okej?
Jeszcze nagrywa...
Ja też wezmę jedną postać i patrz. Teraz bierzemy duo.
Dobra. I teraz...
Mapa jest słaba, więc ja, ja, wezmę, ja wezmę kogoś na blisko.
Side.
Słabego na blisko.
Na blisko kogoś mówisz.
No. Jakiego to mamy opuszczać?
Na blisko to ma mało pusz. Bibi mam mało, ale... Nie, na losie.
Make like a tree and leaf.
Ale to tam Bibi, a losie to nie ma dużej przewagi, więc wezmę chcę Bibi, bo ją bardziej lubię.
Sayonara nails hard as a rock.
Time to show the kids how it's
Tak.
Dobra. I teraz patrz, dominujemy, chyba że będzie szel.
<laughs> Teraz powinniśmy mieć boty. A nie, nie mamy botów?
No.
Aha. Myśleliśmy, że będzie...
A nie, aha, dobra, chłop ma fejma, okej.
Playtime's over.
A co to daje ten gadżet tego sama, że on tak rzuca?
Że jeśli jest na, wiesz, na podłodze, to że przyciąga. Jeśli ktoś jest w pobliżu.
Przepraszam. O, tutaj jest gdzieś chyba bas.
Zabiłem już jednego.
Playtime's over, kids.
Ej, zabiłem duo, bo się wbiłem na czwartego i zabiłem trzy osoby już.
A mnie chyba Miko zaraz dojedzie. To gdzieś Miko, a tam. A zostawmy bambiczka. A co ona zebrała?
No.
A ja? Ja też chcę cuby, a ona zebrała?
Playtime's over, kids.
Ja muszę to wziąć, bo to jest moje.
No wiem, ale ja tylko sobie obok tego przechodzę.
Ej, dominacja jest na razie.
No dobra, ona tędy wchodzi i ona skręca chyba. Kurde, myślałem, że skręca. O dobra, Miko, Miko, ale... O, zabiłem! Ale kurde, tak. To jest gra takiem. Ja, ja dawno nie widziałem kogoś, kto gra takiem.
Playtime's over, kids.
Ja dawno, na serio nie widziałem dawno, kto gra atakiem.
Zabiję, zabiję, zabiję.
O Jezus, ale wziął te cuby. Nie no, nie miałeś szans, bo oni są dobrzy. A ty byłeś jeszcze na blisko.
Dawaj.
Dobra.
Ej, ale tak dobrze zabiję tego czaka.
Ej! Teraz, teraz wygrywamy, bo jest star drop.
Ej.
Jest dziewiąta, czyli są star dropy.
Bo tak. A.
No, ale to będzie niestety moja ostatnia runda, bo ja nadal jestem w piżamie. Ja nawet... Więc to będzie moja ostatnia runda, bo oczywiście nagrywanie jest o wiele ważniejsze niż jakaś długa chcę mieć wyświetlenia.
Playtime's over, kids.
Ogólnie moja aktywność...
A wiesz, że dzisiaj
No polskiego, ale ona jest łatwa, ja się tak średnio uczyłem w ogóle. Ej, a,
Playtime's over, kids.
a to jest łatwe. Mianownik to co dopełniasz, kogo czego, celownik komu czemu, biernik kogo co, naczelnik z kim z czym, miejscownik o kim o czym, wołasz o.
Nikomu temu wierni kogo co. Naczelnik z tym, miejscownik o czym o czym wołacz o.
No to łatwo. Gorzej będzie...
Ej, bo dwóch na mnie świń. Dwie świnie na mnie.
A, a w ogóle ten hak jest taki wielki w tych krzakach, że go widać przez te krzaki.
Playtime's over, kids.
Wiedziałeś to w ogóle?
Tak?
Nie.
Sayonara.
A.
Sayonara właśnie.
Ej, ty ich zabiłeś?
Tak, sayonara i ci powiedziałam.
Playtime's over, kids.
Phoebe, bye-bye.
Bibi, bye, ej, go widać!
No pa... Właśnie on jest taki wielki. Gruba świnka. Pepa.
Uciekaj!
Czekaj, kubki.
A, kluby ważniejsze niż nasze życie.
No a jak będę wtedy mocniejszy, mnie później zabiją.
Zabiją.
A dobra, N P C, N P C się tutaj zrodził.
Playtime's over, kids.
Nie, ja bym podjechał, tylko się boję. O kurde.
Tak nie?
Kurde, ja bym chciał stablować go, ale kurde, nie dam rady.
O, mamy kasę, mamy kasę, uff.
Mister Bat wants to play.
Dobra, gramy duo czy coś innego?
Duo, duo.
No to ja chyba zmienię sobie Bibi.
Tam
Ja się zmienię chyba na ma.
Energy!
Dobra, to ja też.
Weź tak, że to jest nadal.
Dawaj na takich dominujemy. Ja czeka, ja czekam.
Dobra. Ja w ogóle tak jakby tak wszedł, to grali z nim przez dwa dni, potem każdy o nim chyba zapomniał.
Bo ja...
Boty!
Ej, bociki.
No to easy win.
Time to let off some steam.
Why is everyone so slow?
Aha, nie mogę mi ten kiełek pokonać. A, dobra, cześć.
Energy drink.
O kurde, też ten by pokonała jako bot. Nawet ja z botami. Nie, no nie ja, tylko ty też mi, ale z botami nie dajemy rady, bo oboje jakby gramy.
Mogę go zabić?
No to się zabijaj, co mnie obchodzi, zabijaj się go.
On uciekł! Go, go, on uciekł!
Aha, on...
Zabij.
Czeka, czeka, dzięki, czeka, czeka. Hmm. Hmm. Ja się skompromitowałam.
X D zabity kiełek.
Tymczasem ja miałem jakiś mega wielki problem. O, dobra. Ja, ja tego. Chestera. Ku, nie muszę. O, i to jest ta... Nie, nie, no o co chodzi?
Uciekłem.
No dobra, ale to o co chodzi? To ja tak przegrywam. Kiedy będzie jakiś legendarny Stardrop w sklepie? Błagam. Ja chcę. Dobra, Stardrop. Miałem bardzo rzadkiego, a ty? dwieście pod jaja S P D.
Ej, to dawaj. Ja teraz wezmę Mace.
No ale ja nie wiem, czy już nie skończyć, bo jest już trwa trzydzieści minut odcinek.
Dawaj o super.
Dobra, to się odbiorę darmowy prezent. Oczywiście z postacią. To, a ja wezmę... Ja wezmę... Śmiecia Edgara. Ej. Ja wziąłem śmiecia Edgara. Ej, który gadżet? Bo ja nie mam dwa gadżety i nie, ten polatajmy jest lepszy. Nie wiem, który gadżet.
Mam nadzieję, że wziąłeś bańkę.
Polatajmy, polatajmy, to lepszy.
I'll give you one.
To se ulta naładujemy.
Nie mogę! Ej, Mati, zaraz przyjdę.
Dobra.
Zaraz przyjdę, mam A F K.
Dobra, F K ma. Dobra, mam ulta naładowanego. Żeby nie było tylko jakiejś szelki z ultą najlepiej.
You want a show? I'll give you one.
Dobra, gdzie oni? Gdzie oni są? Kurde. Gdzie oni są, widzowie? Dobra. Będzie kill, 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 kill. Kurde, dwóch naraz zabiłem! Ty jak koksem jestem? Widzieliście, jakie to było dobre, widzowie?
Już jestem, już jestem.
Wygrałem sam.
Aha.
Ale ty wiesz, co ja zrobiłem? Ja skoczyłem cztery naraz, oni się pozabijali.
Aha.
Dobra, to my kończymy ten odcinek. Zostawcie lajka i suba, trzymajcie się, nara.